Witajcie moi drodzy, wszyscy mnie tu oglądający, wszyscy, którzy będą mnie oglądać. Z tej strony wita Lucaso Monato w szóstym już sezonie z Q and A. Któż by pomyślał, że przebrniemy przez pięć sezonów Q and A, aby rozpocząć ten sezon szósty. Któż to przewidział? Co ja tam mogłem wtedy wiedzieć, gdyby to był bodajże rok dwa tysiące siedemnasty, grudzień bodajże. Co ja wtedy mogłem wiedzieć, że tak daleko już przejdziemy? Ale któż to wiedział? Przyszłość po prostu pozostaje niejasna. A więc myślę, nie może nie będę za długo przedłużał, chociaż odcinek pewnie tak krótki długi nie będzie, no. Sześcioma pytaniami raczej no nie będzie to długiego odcinka, ale czy chodzi o długość? Po prostu ma być odcinek. No, mają być odpowiedzi na pytania. Czego chcieć więcej? Zatem przejdźmy do tego, o czym tak naprawdę odcinek ma być. La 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 la. Sekrety ukryte są w sercach. Jakoś tak to leciało. Przez twoje słowa mi przypomniało tą nutkę. Nie wiem, największe czy najskrytsze? Chyba największe sekrety ukryte są w sercach. Chyba tak to brzmiało. O kurde lebele, czy to jest to, co myślę? Jeśli myślisz o Q and A, to tak, to jest to. Czyli to tu mam zadawać pytania. No zgadza się, gdzieś musisz zadać. Bo raczej gdzie indziej. W końcu to jest odcinek związany z początkiem Q and A szóstego. Jak tam życie, Lucaso? Dawno cię nie oglądałem. No cóż, dawno też Q and A nie było. Ale kiedyś musiał nastać ten moment, żeby jednak ten Q and A wrócił. Wiem, że wtedy pod koniec piątego coś tam się powtarzałem o tym odrodzeniu, takie tam, jak ten Feniks, takie tam. No ale cóż zrobić? Jak się nie ma tego, co się chce, to się ma. To się lubi to, co się ma. Nie, to brzmiało inaczej. Jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Jakoś tak to brzmiało. Czy ojciec Rydzyk to biznesmen? No raczej nie sądzę, tak z mojego punktu widzenia. No, biznesmenem raczej bym określił kogoś, kto prowadzi jakiś tam biznes, jakiś tam małą jakąś tam działalność, jakieś sprawy, czy to handlowe, jakieś usługowe, jakiś biznes, jakaś działalność i ma z tego wiadomo zyski. No raczej książki, jeżeli chodzi o sprzedaż, publikacji tych książek, to raczej bym tego działalnością nie określił, no. Sprzedaż i owszem, no ale to raczej już sprzedają, no, kon- konkretnie jakieś księgarnie, no jakieś księgarnie zazwyczaj robią to. Czy tam sklepy książkowe wszelkie.
A samo publikowanie dzieł raczej bym nie określił. Owszem, zyski z tego ma no w końcu autor. Ma prawo czerpać, ale raczej biznesmenem bym go nie określił. Po prostu jest duchownym katolickim. Wiadomo, różnie może być oceniany. Bo postanowiłem coś tam chwilę przeczytać w tym jego życiorysie, że ponoć uważa Unię Europejską za nowy Z S R R. No, każdy ma swoje poglądy, cóż zrobić, może i po części mógłby mieć rację, no. W pewnych sprawach owszem, może by i to przypominało, no ale trochę zbyt radykalnie moim zdaniem to zabrzmiało. Nawet, nawet z jego strony trochę by to zbyt radykalnie brzmi. Ale nie mnie oceniać, każdy ma swoje poglądy, czy to o polityce, czy o innych sprawach. Ja tam w politykę nie lubię ingerować. Tak samo nie lubię za bardzo niekiedy kończyć odcinków, ale niestety muszę to robić, no w końcu co mam więcej? Dzisiaj sześć, kto wie, może pod tym odcinkiem będzie coś więcej. Zobaczymy. Potem widzę, zauważyłem. Intel G K, czy jakoś tam miałeś, teraz masz czarny pan. Voldemorta sobie ustawiłeś. <laughs> Co, może ja się zmienię, no, na Harry'ego Pottera, chociaż nie, Voldemort i Harry Potter nie, to byli przeciwwrogowie przecież. Ktoś musi, gdyby ktoś tu się ustawił na Harry'ego Pottera, no to by było ciekawie, no nie powiem. A czy tak będzie? Zobaczymy, wszystko możliwe. <laughs> Zobaczymy. Ja się może w tym momencie z wami trochę pożegnam już, bo nic ciekawego raczej od siebie nie mam do dodania. A co mogę dodać? Zostawiajcie pytania, jeżeli macie. Łapki w górę i subskrypcje też mile widziane. Wiadomo, widzę, że jednak coś się, że no, z jakieś łapki czy jakiś przyrost subskrypcji zawsze to jednak motywuje do dalszego działania. Cóż mi zostaje więc pożegnać się z wami i widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie oczywiście w czwarteczek o dziewiętnastej. Bo tak wracam do takiej regularności, jak była wcześniej. Wtorek, czwartek, sobota, niedziela. A czemu tak wybrałem? Nie wiem, będę mówił dzisiaj? Chyba nie, chyba nie trzeba tutaj dużo o tym mówić. A zatem żegnam. Siemka.